Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, raport ogrodowy. Preperskie żarcie, jak widzicie. Cukinia już całkiem nieźle sobie radzi. Tak dla porównania, to jest moja ręka. To jest akurat chyba krzaczek, który ma najwięcej w tej chwili owoców. Mamy jeszcze jakieś inne. No, ale się dzieje. Tutaj są jakieś owocki. Tu niewiele. Tu mamy jeszcze cukinkę jedną. Tam są. No jest tego troszeczkę. Także już powoli niedługo będzie można zbierać. Ogóraski też, jak widzicie, powoli. W ogóle, słuchajcie, wystrzeliły te rośliny strasznie w ostatnim tygodniu czy dwóch. Ale zobaczcie, co się kurna dzieje z dynią. Musiałem zrobić taki stelaż, ponieważ bestia jedna rośnie jak na drożdżach. Już ma, jak widzicie, kwiaty i chyba owoce zaraz będą, ale patrzcie, kurna, jakie to jest wielkie. No. Tak, słuchajcie, szczyt tej drabiny ma jakieś 1,5 metra. Zobaczcie. Tego jeszcze, tej części w ogóle nie było wczoraj. Ona była gdzieś tu. I już bestia jedna, słuchajcie, tymi mackami długimi szuka jeszcze. Ja nie wiem po prostu, co, jak to mam zrobić, żeby ona mi się tu zmieściła. Tam z tyłu bidna fasola. Chyba już nie ma światła przez tą dynię. Jak widzicie, jakoś tam rośnie, ale szału nie ma. Także słuchajcie, tak to wygląda. Zobaczcie, takie sobie zrobiłem małe grządeczki, a już są. <laughs> Wylewa się z nich po prostu to zielsko. Nie wiem, jest to dla mnie nowość, słuchajcie, to całe ogrodnictwo. Ale cieszy, muszę przyznać, że cieszy. Jak z dnia na dzień są efekty i ten, no. To będę Was informował, jak będzie dalej. Mam przepis, słuchajcie, na właśnie, no bo jak będzie tyle cukinii, to trzeba coś z tym zrobić. Wychodzi na to, z preperskiego punktu widzenia, że jeden krzak cukinii dobrze posadzony, te są za ciasno, więc pewnie będzie mniej, ale do 20 kilo w sezonie z jednego krzaka. Krzaków to jest raz, dwa, trzy, cztery, sześć, tak? No to nawet jeśli pesymistycznie wyjdzie z tego po 10 kilo z krzaka, no to jest 60 kilo cukinii, chłopaki i dziewczyny. No to muszę wymyślić patenty, jak to przerobić na weki. No i będzie na zimę. Ciekaw jestem, ile wyjdzie ogórków, pewnie mniej. No, także moi drodzy, tak to wygląda.